Znajdujemy się nad Półwyspem Helskim. Tam jest Półwysep Helski, wysokość 1000 metrów i już wam pokazuję, co tutaj ciekawego widać. Tak wygląda piękny nasz Półwysep Helski z góry. Latarnia morska, końcówka, widać bardzo dobrze płycizny. Port, dalsze miejscowości Jastarnia, Jurata, Kuźnica, tam w oddali widać Władysławowo, Puck. Tutaj mamy Gdynię. Tam daleko jest Gdańsk. Dzisiaj bardzo dobrze widać też Wisłę i ujście Wisły. To mamy ujście Wisły. I mam nadzieję, że to będzie widać też Zalew Wiślany. I tam gdzieś jest na końcu Krynica Morska. Sporo stateczków dzisiaj pływa. Jakąś bareczkę sobie ciągnie. Tu jakieś mniejsze. No i ten widok na Półwysep Helski z góry zawsze <laughs> mi się bardzo podoba. Zobaczcie, jak jest szeroki na samym końcu, a dalej jakie są wąskie, na przykład tutaj. Także bardzo ciekawe miejsce. Także ja jeszcze sobie troszkę poglądam widoczków i pozdrowionka dla wszystkich. Miłego dnia.